Cześć Wam! Pod ostatnim materiałem odnośnie trójnogu myśliwskiego pojawiło się wiele uwag i wiele zapytań, czy można taniej, czy można taniej. Okazuje się, że da się. Można taniej, oto dzisiaj zajmiemy się tematyką trójnogu myśliwskiego od firmy TRAKIOM. Także zapraszam do oglądania. No więc tak, słuchajcie, zbliża się jesień, zacznie padać deszcz, potem nastąpi zima, będzie sypał śnieg. Jak wiecie, jestem fanem strzelania raczej z podpórki, takiego precyzyjnego. Tudzież moją ulubioną postawą zawsze była postawa leżąca. No ale w kałuży leżeć czy w śniegu to też żadna frajda, zwłaszcza głębokim. Więc poszedłem w rozwiązania takie jak trójnogi myśliwskie. Jeden z takich trójnogów prezentowałem już na kanale. Tam się pojawiły opinie, że no to fajny, fajny, ale dlaczego tak drogo? Czy są w ogóle trójnogi myśliwskie bardziej przystępne cenowo? Wielu z Was ucieka się w rozwiązania takie jak statywy fotograficzne i jest to, no to jest połowiczne rozwiązanie, ponieważ statywy fotograficzne często pracują na niższych obciążeniach, karabinek jednak swoje waży więcej niż aparat fotograficzny. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, ich konstrukcja zazwyczaj takiego statywu fotograficznego polega na tym, że oprócz właśnie trójnogu mamy tu jeszcze taką szyjkę wysuwaną, która również jakby osłabia stabilność w większości przypadków. No i mówię, to jest połowiczne rozwiązanie, niekiedy też kosztowne, ponieważ no, wydamy sporo kasy, a nadal nie mamy tego. Dlatego ja jestem zdania, że jak już coś jest przeznaczone do strzelania myśliwskiego, to używajmy tego do strzelania. Jeżeli coś jest przeznaczone do aparatów, używajmy tego do aparatów. Jak ja zwykle mawiam, szczęśliwy strzelec ten, który korzysta ze sprzętu zgodnie z jego przeznaczeniem. Wtedy nie mamy na co narzekać, wszystko działa tak, jak powinno. No więc tak, przejdźmy do trójnogu. Dzisiaj sobie tak troszeczkę omówimy go bardziej na luzie, żadnego takiego studyjnego bełkotu, mamy ładną pogodę, możemy sobie w terenie go sprawdzić. Oczywiście ja ten trójnóg strzelecki już testowałem wcześniej przez kilka tygodni. Natomiast dzisiaj sobie tak już z Wami ostatecznie go przetestuję, posiadając już jakąś wiedzę na temat tego trójnogu. Od razu powiem spoiler, nie? Jest świetny, jest świetny, naprawdę mi się podoba. Nie jest to jakby materiał w żaden sposób sponsorowany, trójnóg również nie został nadesłany przez żaden sklep. Możecie sobie go sami gdzieś nabyć na portalu aukcyjnym chińskim. Tak, linku nie będę podawał, ponieważ Po prostu podam Wam nazwę, sami będziecie sobie szukać na Aliexpress dokładnie. Cena, no jeśli chodzi o poprzednio prezentowany, to status tamtego, jeśli chodzi o półkę cenową, wynosił około 2000 zł. Taki trójnóg, co tutaj prezentuję, możemy mieć już za około 600 zł, nawet mniej. Wiecie, jak to jest na tych chińskich portalach, tam kody rabatowe jeszcze robią swoje, jakieś monety dozbierać i jeszcze taniej będzie. Więc uważam, że to jest z takich jakościowo bardzo dobrych, bo nie oszukujmy się, chodzi mi tu o jakość, tak? Jeśli znajdziecie gdzieś trójnóg myśliwski w niższej cenie, to prawdopodobnie już tej jakości, już odczujecie to na jakości. Natomiast tutaj bez spadków jakości, a jednak ze spadkiem cenowym mamy tutaj właśnie ten trójnóg. Co idzie za tym trójnogiem? Jeśli chodzi o porównując do tego droższego, który prezentowałem Wam wcześniej, są pewne tam jakieś kompromisy. Są, oczywiście, że tamten miał pewne bariery, których na przykład ten tutaj trójnóg nie ma. Natomiast czy one są aż tak znaczące? Sami zobaczcie zresztą. Moi drodzy, a więc tak, głowica jest ruchoma, odblokowujemy ją sobie tutaj. W ten sposób możemy ustawić sobie pozycję karabinka. Zamykamy, karabinek siedzi na swojej pozycji. Głowica zawiera montaż w szynie RIS 22 oraz w szynach Arca, czyli tych szynach fotograficznych oraz taktycznych. Taką szynę znajdziemy w karabinkach typu FX, DRS Tactical, jaki ostatnio Wam pokazywałem. No i oczywiście szyna standardowa 22, to jest dokładnie ta szyna, pod którą większość z Was podpina dwójnogi. Tak, no oczywiście mamy tutaj zacisk. Powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o porównując do testowanego poprzednio przeze mnie trójnogu, ten ma jakby lepiej współpracuje z polimerami. Dużo łatwiej jest zacisnąć polimerową szyję na głowicy stabilnie, tak żeby się nam nie wypadła. Tam były pewne jednak troszeczkę problemy, ale jeśli tam się już wyczuło, o co chodzi, no to już można było normalnie dopinać sobie ten karabinek do głowicy. Kolejna sprawa, mamy tutaj dźwignię zwalniającą głowicę. W ten sposób możemy manipulować sobie karabinkiem w dowolny sposób. Oczywiście blokujemy i ten ruch jest ograniczony. Jest on minimalny, ponieważ no, jakby musimy jakoś celować, prawda? Nie możemy sobie po prostu zamknąć go w imadle i niech się dzieje samo. Więc jakby mamy tutaj minimalne pole manewru w tym momencie, tak aby móc sobie wycelować.
Kolejna sprawa, mamy tutaj poziomiczkę. Poziomiczka jest nam potrzebna. No ja nie będę Wam ukrywał, jest nam niepotrzebna. Nie, ani razu nie zwróciłem na nią uwagi, czy tam stabilnie stoję, czy nie. Nie jest mi to do niczego potrzebne, natomiast poziomiczka jest. Jeśli widzicie w tym jakieś zastosowanie, no to proszę bardzo, macie poziomiczkę i możecie z niej korzystać. Jedyna poziomiczka w karabinkach pneumatycznych, jaką używam. Jedyna poziomiczka, jaką w karabinkach pneumatycznych używam, jest tutaj. Jest to poziomiczka na tubus lunety. Dzięki niej po zdemontowaniu lunety jestem w stanie taką lunetę zakładać od razu wypoziomowaną, bez patrzenia w obiektyw lunety. Zwyczajnie ustawiamy sobie karabinek na płaskiej powierzchni. Wkładam lunetę, jeżeli bąbelek jest na środku, znaczy, że jest równo, fajnie przykręcamy i wszystko działa. Teraz tak, mamy tutaj gąbkę. Zakładam, że to jest jakaś forma chwytu. Właściwie to ją chyba powinien troszeczkę inaczej ustawić. Zrobimy to tak. Ok. Mamy tutaj taką właśnie gąbeczkę na stopce. Ale powiem Wam szczerze, ja jej nie będę wykorzystywać, ponieważ zwyczajowo mam zwyczaj układać sobie dłoń tutaj przy głowicy i w ten sposób celować. No ale jeśli ktoś widzi sens w tym, żeby łapać za tą gąbkę przy stopce, no to jak najbardziej ta stopka jest. Od razu mówię, tak, faktycznie ona ma wpływ na poślizg, więc dzięki niej ręka się nie ślizga, jeżeli chcecie łapać za stopkę. Ona, czy chłonna, to może bym nie powiedział, ale na pewno wpływ ma, jeśli chodzi o to, czy się ręka ślizga spocona na stopce, czy nie. Więc jeżeli będziecie używać tego, no to jakby najbardziej macie. Ja osobiście nie widzę w tym większego sensu, ponieważ mówię, ręka mi naturalnie jakoś chowa się przy tej głowicy i tak w ten sposób mogę strzelać. Inaczej tego po prostu nie widzę u siebie. Nie wiem, może robię coś źle. Dajcie znać, jeżeli jesteście myśliwymi, bądź macie jakieś doświadczenie z trójnogami, może wam faktycznie tak wygodniej. Nie wiem, ja strzelałem już z kilku trójnogów, zawsze mi ta ręka jakoś uciekała tutaj pod głowicę i tak mi się wygodniej strzelało. Jak widzimy, trójnóg strzelecki składa się z trzech stopek, jak sama nazwa wskazuje, które składają się z trzech modułów. Trzy moduły, dzięki którym możemy składać go oraz regulować jego wysokość. Ja mierzę, stanę tutaj tak na równi może z karabinkiem, ja mierzę 1,81 m, czyli jestem raczej z tych, powiedzmy, prawie wysokich. <laughs> 1,81 m, spokojnie jestem w stanie ustawić karabinek tak, aby się składnie do niego złożyć, bez konieczności jakby garbienia się i jestem w stanie strzelać.
Ten trójnóg nie jest jeszcze jakby rozłożony maksymalnie. Myślę, że osoba o wzroście 2 metry nadal znajdzie tutaj jakby zastosowanie, ponieważ jeszcze sporo troszeczkę regulacji mi tej zostało i myślę, że możemy spokojnie strzelać, nie patrząc na swój wzrost. Oczywiście można go też obniżyć, możemy strzelać z postawy klęczącej, możemy z siedzącej, no z leżącej, no kto bierze trójnóg, żeby strzelać z leżącej, też takie wiecie, nie? Do tego mamy bipody albo inne rozwiązania. Natomiast z siedzącej, z klęczącej jak najbardziej można strzelać. I zapomniałem wspomnieć jeszcze, stopki są karbonowe, a więc sam trójnóg jest lekki i stabilny. Nóżki się nie wyginają. Producent zarzeka się, że udźwig ma ten trójnóg 30 kg. Słuchajcie, ten kral jest dość mocno obładowany, ma dość dużą butlę, mamy założony tłumik, mamy lunetę, mamy adapter, kamerkę GoPro, jest ciężki, po prostu ciężki. Ale ja tu jakby pracy w stopkach nie widzę większej, więc trzeba powiedzieć, że jest stabilnie, niezależnie od tego. Ja naprawdę obładowany mam ten karabinek, więc myślę, że jeżeli taki normalnej wagi karabinek założycie na trójnóg, to już w ogóle nie odczuje, no teraz już zresztą tego nie odczuwa, nie? Ale po prostu nie będzie się, te nóżki nie będą się zaginać, jak na przykład w przypadku fotograficznych trójnogów, gdzie zakładamy i już widzimy, że to wszystko pracuje, to wszystko się chwieje, zaraz się zniechęcamy, przez chwilę jesteśmy uradowani, że jesteśmy cwani, że mamy coś taniej, potem się okazuje, że no może i mamy, ale tego wykorzystywać nie chcemy, bo to jednak guzik z tego wyszło i już jesteśmy zniesmaczeni. Tutaj, jak ja od razu wam powiem tak, nie? Jeśli myśleliście nad takim urządzeniem jak trójnóg myśliwski do swojego karabinka, ja myślę, że ten model, jeżeli to jest taki entry level, można powiedzieć, czyli taki najtańszy, porządny, to ja myślę, że ten trójnóg jest jak najbardziej. Oczywiście kąt stopek możemy sobie tu regulować, wypinając tutaj ten element, wysuwając, pozyskamy kontrolę nad kątem nachylenia naszych stopek. Oczywiście jeżeli rozchylimy je bardziej, on nadal będzie w miarę jakby walczył z wagą karabinka. On tam chyba na maksymalnym rozchyleniu i na maksymalnym rozłożeniu stopek, kiedy te stopki są już naprawdę rozłożone na pełen dystans, to wtedy można powiedzieć, że tam troszeczkę jednak widać, że te stopki nie dają rady, ale to wtedy działamy wbrew fizyce. Po co tak rozstawiać te nóżki, to Bez sensu to jest. Oczywiście nadal będziemy w stanie strzelać, ale już będziemy taki elastyczność taką czuć troszeczkę, nie? No mówię, kto tak strzela zresztą, nie? Ale no mówię jak jest, tak? Chcę być tutaj jakby rzetelny. Kolejna sprawa w zestawie z naszym trójnogiem. Dostajemy od razu takie wymienne stopki, które wkręcamy sobie na ich końcu. Prawdę mówiąc, nie ma potrzeby, żeby ich użyć. Natomiast można ściągnąć ogumienie i szybko wymienić je na szpicę, dzięki czemu możemy zaryć w ziemi nasz trójnóg, uzyskając jeszcze większą stabilność. Powiem Wam szczerze, podczas korzystania nigdy nie odczułem takiej potrzeby, żeby właśnie wbić nasz trójnóg w ziemię. Natomiast jeśli zajdzie jakaś potrzeba, no słuchajcie, gotowi na wszystko, że tak powiem, tak? Czyli jeśli zajdzie Wam potrzeba zaryć trójnóg w ziemi, będziecie mieli taką możliwość. Ja może po prostu nie spotkałem jeszcze takich warunków, w których będę musiał to zrobić. Natomiast dobrze mieć takie awaryjne rozwiązanie. A więc pochwały były, przejdźmy do wad. Zacznijmy od tego. Pamiętacie, jak żartobliwie powiesiłem sobie pokrowiec na nasz trójnóg tutaj na takim haczyku specjalnym, który służył również do powieszenia, dociążenia dla naszego trójnogu. No więc tak, tego haczyka tutaj nie ma. Troszeczkę nad tym ubolewam, niby nic, a jednak, ponieważ na tym haku planowałem sobie powiesić butlę 0,5, półlitrową butlę z przetoczką, także karabinek podpięty, butla sobie tutaj wisi, przetoczka podłączona do karabinka i miałem plan właśnie tak wykorzystywać to, ponieważ położenie butli na ziemi, no to nie mam takiego wężyka za bardzo, żeby podłączyć karabinek. A więc stały dopływ z butli do małej butelki do karabinka i no i to by jakoś mi tu współpracowało. Natomiast tego haka niestety nie ma. A skoro już wspomniałem wcześniej o pokrowcu, no to tutaj mam tak by uraz od razu. Pokrowiec dostajemy. Pokrowiec jest na zamek błyskawiczny, czyli no ja ogólnie powiem wam tak, ja byłem zachwycony pokrowcem, który pokazywałem wam w poprzednim odcinku o trójnogu strzeleckim. No tamten pokrowiec po prostu był tak i ładny, miał proste rozwiązanie i był fajny w transporcie, ponieważ zwyczajnie nie miało co tam nawalić. A jak już wspomniałem, ten dostajemy z pokrowcem na zamek błyskawiczny. Co nawaliło w tym pokrowcu? Zamek błyskawiczny. <laughs> Już podczas unboxingu no zwyczajnie zamek się zaciął. Zwyczajnie się zamek zaciął i nie mogłem wyciągnąć go z pokrowca tego trójnogu, więc no, trzeba było rozwiązać to siłowo i zamek rozwaliłem. Także oczywiście nie twierdzę, że problem występuje seryjnie, może kupicie ten trójnóg i będziecie mieli sprawny pokrowiec i też będzie super, tak? Jak nie, to przecież pokrowce można sobie dokupić osobno.
na znanych portalach aukcyjnych i też problem się jakoś rozwiąże. Natomiast no powiem wam szczerze, ubolewam bardzo nad tym pokrowcem. Co do tego haka, no ja tam już troszeczkę pogrzebałem. Ten hak można prawdopodobnie sobie dokupić w dość śmiesznych pieniądzach, tym bardziej nie rozumiem, dlaczego producent nie zamieścił tego haka sobie tutaj, jak to zrobił poprzedni. No i w zasadzie powiem wam, jeśli chodzi o wady, to to by było wszystko. Jak widzicie, tych wad jest bardzo niewiele. Tych ustępstw pod kątem wcześniej prezentowanego wam trójnogu, którego cena no, była jednak zdecydowanie wyższa. Tych ustępstw nie jest zbyt wiele. No, tak naprawdę brak haka tutaj jakby jest odczuwalnym takim ustępstwem. No i w zasadzie tutaj jakby, no i to kolejna różnica to jest właśnie ta gąbka. Ja jej tam nie wiem, czy na plus ją zaliczać. No dobra, jest to jest, nie przeszkadza. No i jeśli chodzi o kolejny ustępstwo, no lepszy pokrowiec. Czyli jak widzicie, jak widać kompromisy, jakie musimy podjąć w przypadku zakupu tego trójnogu względem tego poprzednio recenzowanego, nie są jakby adekwatne do tego, jak bardzo spadła cena nam tego trójnogu, ponieważ jest ona porażająco niższa. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, no troszeczkę tak ubolewam nad brakiem tego haka, ale ten hak można, ja tam patrzyłem, za 10 zł chyba nawet można gdzieś tam na chińskim portalu go sobie kupić i wmontować. Dam wam znać na blogu Pabbblo Hassan Strzelectwo Pneumatyczne. Jeśli obserwujecie, to będziecie na bieżąco. Jeżeli faktycznie ten hak można wstawić tam za tak drobną cenę, to jakby problem szybko się anuluje. Co do pokrowca, kupiłem sobie już nowy, stówę mnie kosztował. Nie jest jakiś tam wybitny, tak naprawdę cały czas jestem zwolennikiem tego pokrowca, jaki dawano w tym drugim trójnogu, jaki recenzowałem, ale no słuchajcie, to jest tylko albo aż pokrowiec. Natomiast sam trójnóg jak najbardziej zdaje egzamin. Ja myślę, że jest bardzo bliźniaczo podobny, jeśli chodzi o wykonanie. Ma praktycznie te same funkcje i myślę, że jest to strzał w dziesiątkę.
Potencjał sprzętu weryfikuje. Liczy się skupienie, niech to większą moc generuje. Nie są armaty, tu nie chodzi o hałas. Lecą milimetry, precyzja to cała chwała. Water Rotex, oceanie zrujnuje. Każdy strzał prowadzi prosto, tam gdzie wyceluje. RAC 400, klasyka, pewny lot. To za pneumatyki, te Już wie, co jest stop. Walther Rotex, Waltera nie zrujnuje każdy
No i dobra, i zrobiłem ten swój własny siewnik. <laughs> Uwierzcie mi, w postawie leżącej zupełnie inaczej by to wyglądało, ale nikt nie powiedział, że trójnóg myśliwski będzie stosowany w bench rest czy innych sportach pod skupienie groszowe, bo to tak nie działa. Natomiast gdzieś tam te cele typu puszki, butelki, jakieś spinery reaktywne jak najbardziej. No dobra, podejdźmy, zobaczmy, jak wygląda tarcza.
Na osi króluje precyzja, tylko ona się liczy. Skupienie tak ciasne, że ilości strzałów nie zliczysz.
No i taki siewnik. Fajny, co? No nie oszukujmy się, nie jest to jakiś wynik sportowy. A uwierzcie mi, karabinek bardzo dużo potrafi. Zwyczajnie z trójnogu ani nie jestem dobry i też myślę, że właśnie trójnóg pod bench rest nigdy nie będzie dobrym pomysłem.
Hasana mojego. Nie mocą, a celnością się tu wygrywa. Niech to głośniej strzeli.
Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że materiał Ci się podobał, więc bez ściemniania łapka w górę, subskrypcja i komentarz, że odcinek był zajebisty. Do zobaczenia.
Karabinki różne, każdy ma swój charakter. Celność na szczycie, a moc daje parter. Moc to dodatek, celność to prawda zaklęta. To celność wyznacza mistrza i jego się pamięta.